Zademonstruję teraz, w jaki sposób pobrać plik tapety wyświetlanej aktualnie w Windows. Najpierw jednak warto sprawdzić, czy mamy włączone wyświetlanie rozszerzeń. W dowolnym okienku wybieram Wyświetl, Pokaż i rozszerzenia nazw plików. Gdyby tutaj nie było tego zaznaczenia, należy kliknąć na tym napisie. Rozszerzenia są włączone. Teraz skorzystamy z odpowiedniej ścieżki dostępu. Tutaj jest przygotowana taka ścieżka, gdzie mamy zaznaczoną nazwę użytkownika. W to miejsce należy wpisać nazwę użytkownika, jaką mamy w swoim komputerze. Ja już tutaj wpisałem swoje imię, a zatem zaznaczę tę ścieżkę, skopiuję, kontrol C, przejdę do dowolnego okienka, na przykład tutaj, kliknę kontrol V, czyli wklejam i naciskam Enter i widzę dwa pliki. Zaznaczam je, kontrol C, czyli kopiuję, przechodzę do jakiegoś wybranego przez siebie folderu, kontrol V i teraz dopiszę rozszerzenia J P G. Tak, i jeszcze jedno. Jedna tapeta, druga tapeta. Wynika to stąd, że w tym momencie używam dwóch monitorów.